Jaki jest współczesny konsument, ten konsument, który funkcjonuje w warunkach niepewności? Jakie są współczesne media? Jaki przekaz liczy się dla tego współczesnego konsumenta? Czy media poważne, media oferujące treść pełną jakości liczą się coraz bardziej w jego oczach? O tym będę rozmawiał z moim gościem. Moim gościem jest pani Ewa Góralska, dyrektor zarządzająca domu mediowego MediaHub Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dom mediowy, czyli taka platforma, proszę mnie sprostować, jeżeli mówię nieprecyzyjnie, platforma, która pomaga najróżniejszym podmiotom, firmom dotrzeć ze swoim przekazem do klientów i właśnie chciałbym, żebyśmy o tychże klientach porozmawiali na początku naszego spotkania. Mianowicie państwa firma opublikowała raport zatytułowany Konsument w warunkach niepewności, który właśnie opisuje tego klienta, tego konsumenta współczesnego, no i opisuje z pewnym niepokojem jednak, sam tytuł zresztą wskazuje na to. Jaki jest ten konsument?
No przede wszystkim rzeczywiście czasy niepewności są niekwestionowalne. Od kilku lat już przynajmniej żyjemy w rzeczywistości, która chyba najbardziej dotyka no jakby rzeczywiście nastroje i optymizm, tak nam się wydaje. Więc wnioski są w jakimś sensie pesymistyczne, ale chciałabym podkreślić, że też nie są aż tak jednoznacznie pesymistyczne. To my jako dom mediowy, tak jak pan wspomniał, jesteśmy pośrednikiem pomiędzy biznesem a wydawcami, tak jak państwo. I dla nas zrozumienie tego, co powoduje decyzjami konsumenckimi, co powoduje decyzjami zakupowymi, jest kluczowe, stąd robimy to badanie. Sytuacja ogólnospołeczna, sytuacja gospodarcza, w której żyjemy, sytuacja międzynarodowa, wcześniej sytuacja covidowa w sposób istotny na te decyzje zakupowe wpływa. Takie badanie przeprowadzano też na innych rynkach niedawno, w kwietniu również w Stanach Zjednoczonych i tam również wnioski były, mimo że dość pesymistyczne, jednak niejednoznaczne. To, co chciałabym podkreślić, to to, że poziom lęku związany z sytuacją międzynarodową rzeczywiście jest najwyższy. On zastąpił poziom lęku wcześniejszy, który generowała pandemia czy inne kwestie związane z koronawirusem. I on rzeczywiście wynosi 72%, to poziom wysoki i bardzo wysoki. Jednakże jeżeli spojrzymy na poziom samooceny sytuacji finansowej w gospodarstwach domowych, to już nie wygląda tak jednoznacznie, albowiem 46% gospodarstw domowych twierdzi, że ich sytuacja finansowa pogorszyła się w ciągu ostatnich 12 miesięcy, ale aż 10% twierdzi, że się poprawiła i 44% gospodarstw domowych twierdzi, że ta sytuacja jest taka sama, że ona właściwie nie uległa pogorszeniu. A gdy spojrzymy na grupy demograficzne, to widzimy, że w pewnych grupach, a szczególnie w grupie najmłodszej, czyli 18-24, grupie dość istotnej generacji Z, która teraz wchodzi na rynek pracy, ta samoocena jest wręcz bardzo pozytywna. 18% twierdzi, że się poprawiła sytuacja ich finansowa, a 32% mówi, że będzie w ogóle jeszcze lepiej w najbliższej przyszłości. I to jest dość duża, jakby dość fajny wniosek i właśnie pokazujący, że nie ma takiej jednoznacznej rady dla reklamodawców. To też wszystko zależy, w jakim obszarze działają i do jakich grup docelowych komunikują. Czym starsze są osoby, tym większy poziom lęku prezentują i tym bardziej pesymistycznie podchodzą do swojej sytuacji finansowej. A najbardziej chyba istotnym i kluczowym wnioskiem, który warto tutaj podkreślić, to to, że ten poziom pesymizmu, no nazwijmy to ogólnie, bardzo się różni w zależności od płci. I to jest istotny wniosek dla reklamodawców, albowiem kobiety stanowią właściwie główne grupy odbiorców wszystkich komunikatów reklamowych. Kiedyś przeprowadzaliśmy osobne badanie i okazało się, że na 54 kategorie produktowe, które badaliśmy, tylko w dwóch mężczyźni podejmują samodzielnie decyzje.
Tylko w dwóch, tak?
Nie mógłby pan zgadnąć, w których. <laughs> Pewnie nie byłoby to takie proste. Więc kobiety jako główne odbiorczynie.
Proszę powiedzieć, w których, bo tak zacząłem myśleć i przyznam, że nie mam...
Alkohol, piwo i oleje silnikowe.
Oleje silnikowe mężczyźni wybierają, no dobrze.
Tak, samodzielnie. Kobieta tutaj w ogóle nie wpływa na decyzję, a w pozostałych kobieta oczywiście decyduje w większości przypadków, bądź też ma pośredni wpływ na decyzję zakupową. Zatem biorąc to pod uwagę i biorąc pod uwagę ten poziom lęku, który być może ta grupa docelowa ma teraz bardzo wysoki i właśnie kobietę, która stoi przed półką i ma dokonać wyboru i ma portfel, z którego musi podzielić po prostu na różne decyzje i na rodzinę, na różne środki, to wymaga od reklamodawców dużej, dużej uważności. Chciałabym to bardzo podkreślić.
Ale proszę mi powiedzieć, czy to ten lęk, ta niepewność, ta trochę huśtawka nastrojów, jak rozumiem, którą pani przedstawiła, jak to wpływa, no właśnie, na decyzje finansowe? Czy ludzie deklarują, że będą po prostu wydawać mniej pieniędzy, że będą oszczędzać, że będą odkładać na czarną godzinę? Jak to wygląda? Jak to wynika z państwa raportu?
Każda grupa wiekowa ma inaczej. Najbardziej rzeczywiście lękową kategorią jest grupa powyżej 55 roku życia, która właściwie otwarcie deklaruje, że wykluczy większość kategorii, które nie są, powiedzmy, niezbędne ze względu na to, że koszty życia, czyli takie koszty podstawowe Tak zwane pierwsze potrzeby tak wzrosły, że po prostu portfel nie wystarcza na zaspokojenie innych. Ale w pozostałych kategoriach, nie chciałabym tutaj wchodzić w szczegóły, bo nie mamy aż tyle czasu, to dość dynamicznie się zmienia. Są takie kategorie, które są niezagrożone, bo na przykład są istotne, pewnego statusu i poziomu życia na przykład nie chcemy obniżyć. Są kategorie, które będą beneficjentami, na przykład kategorie związane z rozwojem, z edukacją, z doświadczaniem życia, na przykład w młodej grupie, podróże czy inne kwestie, nawet związane z, nie wiem, z chodzeniem do restauracji, więc musimy się temu przyglądać każdorazowo, indywidualnie i nie ma kategorii, która jest ewidentnym loserem, przegranym i już się może pakować. Też każda ma jakieś szanse. Wydaje mi się, że warto spojrzeć na to też z innej perspektywy. I to jest chyba taki dobry model patrzenia na biznes. Każdy z nas działa w kategorii, no my działamy w marketingu, który zajmuje się budowaniem marek, tak? No po to budujemy marki, żeby biznes, który prowadzimy, miał zysk. I te marki mają bardzo różną pozycję w zależności od wartości, którą wnoszą w życie konsumentów i w zależności od ceny, która za tym idzie. I można by było te marki podzielić na takie cztery obszary. Marki, które mają tą wartość istotną i cena jest wówczas uzasadniona, czyli no nie wiem, przez lata zbudowano markę, która naprawdę coś wnosi w życie konsumenta i jej utrata byłaby dość dużą ceną, na którą konsument nie jest gotowy się zgodzić. Tak? I takie marki wydają się być niezagrożone, nawet jeżeli kosztują dużo. Są marki, które tę wartość wnoszą przy niższej cenie, no i tutaj zapewne mogą tylko zacierać ręce, bo niewątpliwie są na pewno niezagrożone. Jeżeli coś zmieniają, coś sprawiają w życiu, zaspokajają jakieś potrzeby w sposób niezastępowalny, no to myślę, że mogą spać spokojnie. Najgorszą sytuację mają marki, które no, mają bardzo niską cenę i nie mają wartości. Są markami wymienialnymi, gdzie alternatyw jest dużo, gdzie niekoniecznie musisz używać markowego produktu po to, żeby tę potrzebę zaspokoić. Dalsza redukcja cen w przypadku takiej kategorii może być ryzykowna dla biznesu, dla zysku, a lojalność konsumencka może być rzeczywiście niewielka, albo konsumenci mogą być skłonni do rezygnacji bądź zastępowania. Być może istotne wtedy jest rozbudowanie programów lojalnościowych czy innych sposobów przywiązania konsumenta. A najbardziej chyba zagrożoną grupą i też istniejącą, nie wiem, każdy ma pewnie, może sobie teraz taki rachunek sumienia przeprowadzić w głowie, czy ma taką markę, są marki, które mają niską wartość i z jakiegoś powodu bardzo nieuzasadnioną wysoką cenę.
Myślę, że ta kategoria produktów może być najbardziej dotknięta, albowiem jakby po pierwsze, żeby zbudować wartość dla konsumenta, no trudno to zrobić bez zwiększania inwestycji. W trudnej sytuacji, gdzie te marginesy zysku są już bardzo ponapinane, może być to wyzwaniem. A konsument, patrząc na wartość tej marki w jego życiu, może powiedzieć, no właściwie to kiedyś chciałem mieć to bardzo ekskluzywne coś, bo czułem się wyjątkowy, bo czułem, że kupiłem to, bo to jest drogie i to coś mi daje, a czy teraz rzeczywiście coś mi to daje? Czy nie mogę, jakby pandemia zweryfikowała bardzo wiele takich wyborów i wydaje mi się, że sytuacja recesji może nadal to pogłębiać, tak? Czy rzeczywiście ten samochód, to ubranie, ten, nie wiem, ten produkt, ten produkt spożywczy ma aż na moje życie tak wielki wpływ, że muszę za niego tyle zapłacić. No i to jest prawdopodobnie też duża grupa, która stoi przed wyzwaniem dużej weryfikacji mechanizmów i komunikacji z konsumentami.
A proszę mi powiedzieć taką rzecz, mianowicie wspomniała Pani o tym, że takiego jednoznacznego przekazu dla reklamodawców z tych badań nie ma, takiego bardziej jednoznacznego wniosku. Natomiast no, proszę mi powiedzieć, co w tej epoce niepewności jednak proponujecie reklamodawcom, co im doradzacie, na jakie wartości przekazu stawiacie?
Absolutnie empatyczność i zrozumienie konsumenta, tak? Nie jest to coś nowego, pewnie wszyscy o tym dużo słyszymy, ale nie, jakby jak w każdej trudnej sytuacji kryzysu, który jest szansą na transformację jednak też marek i roli marek w życiu konsumenta, nie może to się odbyć bez słuchania rzeczywistych potrzeb konsumenta. To jest pierwsza rzecz, czyli rzeczywiście próba wejścia w sytuację osób, które mogą mieć problemy, mogą mieć trudną sytuację finansową, mogą mieć różne wyzwania związane z przeróżnymi rzeczami, które się pojawiają w ich życiu i adekwatności tej komunikacji do tego świata. Budowanie marek aspiracyjnych może być dużo gorszym pomysłem w tej chwili niż budowanie marek inspiracyjnych, tak? Takich, które pozwalają ci rozwiązać problem, które dają ci pomoc, a nie tylko sprawiają, że czujesz się lepiej tylko i wyłącznie. Tak jak zresztą większość marketingu działała w łatwiejszych czasach, prawda? Że budowanie tej aspiracyjności w tej chwili nie wydaje się być takim łatwym narzędziem do pozyskiwania konsumentów, raczej właśnie wejście w buty konsumenta. Kolejna rzecz to właśnie, to trochę się z tym wiąże, tak? Czyli nie ekskluzywność, a inkluzywność, czyli włączanie, demokratyczne podejście, tak? Żeby rzeczywiście bardzo różne osoby w różny sposób pokazać i usłyszeć.
W momencie takiej apatii, można powiedzieć lekkiej po stronie konsumentów, zwrócenie uwagi na trudności jest jakąś szansą. No i oczywiście taka bardzo duża rzecz, aczkolwiek bardzo trudna w realizacji, to jest kwestia rzeczywistego naprawdę rzeczywistej zmiany, którą marki mogą wprowadzać w życiu, takiej praktycznej korzyści dla konsumentów, związanej niekoniecznie tylko z użytkowaniem ich produktu, ale w ogóle z doświadczeniem świata. I marki wyraźnie idą w tym kierunku, marki starają się wychodzić, budując brand, jakby to nie chodzi tylko o produkt, buduje się cały świat marki, który adresuje różnego typu problemy istotne dla świata, istotne dla pewnych grup społecznych, istotne dla środowiska, tak, chociażby klimat, ekologia, problemy społeczne, równościowe. To są rzeczy, które marki mogą robić. Nie dość tego, konsumenci oczekują od marek przyjęcia stanowiska i działania w tym obszarze, ale też takiego działania rzeczywistego, a nie tylko deklarowanego w CSR-owych programach spółek. Więc ten trend się wyraźnie powiększa, nazywamy to purpose i on mądrze zrobiony rzeczywiście może tę wartość w życie konsumenta wnosić.
Chciałbym, żebyśmy teraz porozmawiali o mediach. Pracujecie z mediami, pracujecie z wydawcami. Co w Państwa opinii zmieniły ostatnie miesiące czy też lata? Mieliśmy COVID, mamy teraz tragiczną wojnę w Ukrainie. Jakiego przekazu od strony mediów Pani zdaniem poszukują właśnie po prostu ludzie, oczekują odbiorcy? Żyjemy w epoce fake newsów, takiej trochę ogólnej dezorientacji. Czy może jest tak, że media, które proponują jednak jakość, sprawdzone informacje, są traktowane jakby przez odbiorców coraz lepiej?
Bardzo ważny temat poruszył Pan w tym pytaniu i tak, jest to dla nas kluczowe zagadnienie, albowiem efektywność też inwestycji, których pośredniczymy, no jest naszym zadaniem i podstawowym KPI-em, a efektywności nie ma bez jakości. I rzeczywiście czas chaosu, w którym żyjemy, czas różnego rodzaju kontentu, który jest dostarczany, konsumowany, wytwarzany, jest rzeczywiście wyzwaniem dla nas jako środowiska, bo pojawienie się, no kiedyś było prościej, były dość jakby sprawdzone publikacje, wszystko miało rzeczywiście wymagało pewnego czasu, pewnej ekspertyzy. W tej chwili żyjemy w czasach, kiedy każdy może opublikować cokolwiek tylko chce i natychmiastowo, w każdej chwili, 24 godziny na 7, może publikować, każdy może być ekspertem. Mamy media społecznościowe, platformy społecznościowe. Mamy user-generated content, który nie ma żadnej kontroli, a ma wpływ. Mamy technologie i mechanizmy, które wykorzystują ten content i dostarczają ten content do reklamodawców i do konsumentów i monetyzują ten content. I widzimy wyraźnie, że zagrożenie złą jakością otoczenia marek jest coraz większym wyzwaniem. Pojawia się bardzo wiele inicjatyw, tak zwanego, my to nazywamy świadomego inwestowania w media, które są już formalnymi, praktycznymi organizacjami, które zabezpieczają reklamodawców i nas, i państwa jako wydawcę również przed tego typu praktykami, bo to jest bardzo krótkoterminowy zysk, który jest naprawdę nie warty żadnej inwestycji. My wyraźnie widzimy, że konsumenci, jakby kolejny element tej układanki, też szukają jakościowego kontentu i jakość uwagi przy jakościowym kontencie, nawet jeżeli on jest niszowy i nie jest na taką skalę, jest zupełnie inna niż w dużo zasięgowych, milionowych odsłonach, w kontekście, którego niekoniecznie marki sobie by życzyły, tak? W kontekście niesprawdzonym. Zatem konsumenci na pewno potwierdzają to swoją uwagą i zaangażowaniem, jakkolwiek byśmy je mierzyli już w konkretnych działaniach reklamowych. Wydaje mi się, że też takim fajnym potwierdzeniem tego poszukiwania jakości są treści audio, które są coraz bardziej popularne, podcasty różnego typu twórców, którzy rzeczywiście bardzo dbają o jakość, gdzie czas słuchania rosnący i pandemii, no bo to było dość oczywiste, ale nadal utrzymujący się jakościowych kanałów rośnie wyraźnie w pewnych wartościowych grupach konsumenckich i potwierdza właśnie, że ludzie oczekują jakościowego, a nie śmieciowego kontentu, nie mówiąc oczywiście o kwestiach nieprawdy, baniek i takich spiskowych teorii i tak dalej, która no, w sposób dość oczywisty może być odrzucana przez pewne grupy. Także ludzie na pewno są zmęczeni, my to widzimy I nawet w kontekście dużych powiedzmy mediów, jak na przykład, nie wiem, nadawcy a wideo, tak, też jakby jakość szybko jest weryfikowana. Konsumenci przyzwyczajeni do jakości potem już nie chcą specjalnie na przykład gorszej jakości akceptować, tak? Czyli inwestowanie w jakość, w neutralność ma sens, buduje zaufanie do medium, a tym samym dla nas jest ważne. Kolejna rzecz, którą warto tu podkreślić i mam tutaj jeszcze osobistą nadzieję, że ten trend będzie rósł, to jest to, że wydaje się, że ludzie naprawdę zaczynają myśleć krytycznie. Mówi się o tym, że krytyczne myślenie jest jedną z kluczowych kompetencji przyszłości obok kreatywności, czy komunikacji, czy kooperacji 4K. Krytyczne myślenie jest bardzo jakby rozwinięte już w tych grupach młodszych, powiedzmy generacji Z czy młodszych milenialsach. Ci ludzie urodzeni trochę w świecie natłoku i chaosu próbują znaleźć swoje ścieżki i mieć zdanie i szukają sposobów weryfikacji faktów, szukają sposobów uniknięcia manipulacji. I to jest na pewno bardzo przyszłościowy kierunek, który potwierdza zasadność utrzymywania, wydaje mi się, takiej neutralnej, opartej na faktach, na wiedzy, na mądrym dziennikarstwie, na właśnie nieunikaniu manipulacji opinią publiczną treściach. My bardzo takim inicjatywom kibicujemy.
To bardzo dobre wieści również dla nas tutaj w Rzeczpospolitej. Natomiast chciałem zapytać już na koniec o rzecz taką, bo mówiła Pani o odbiorcach, tak? Odbiorcach mediów coraz bardziej krytycznych, coraz bardziej właśnie krytycznie patrzących na ten przekaz, szukających jakościowego przekazu. A czy widzą to również ta druga strona, z którą pracujecie, czyli reklamodawcy, właściciele marek?
Tak, absolutnie. Tak jak powiedziałam, inicjatywy, które po prostu tworzą blacklisty nadawców, czy słów, czy miejsc, są właściwie coraz bardziej, właściwie są standardem, tak? Czyli reklamodawcy wymagają od nas, jako pośredników między nimi a państwem, gwarancji jakości kontentu. Więc taka zachłanność na kliki i na lidy wydaje się być weryfikowana niekoniecznie dobrymi efektami biznesowymi i możliwości technologii też z drugiej strony, które też rosną. Zarządzanie danymi pozwala na coraz bardziej precyzyjne dotarcie do ludzi, nie do robotów, do prawdziwych ludzi. Wydaje się, że W analityce biznesowej coraz większy nacisk kładzie się na to, żeby po drugiej stronie klikał prawdziwy człowiek, bo to się bardzo szybko weryfikuje w biznesie i klienci po prostu nie chcą przepalać, że tak powiem kolokwialnie, inwestycji tylko po to, żeby po prostu mieć jakieś wyniki, które nic nie znaczą w biznesie. I to jest taka bardzo dobra zmiana. Ja jestem za tym, żeby... Ja wiem, że my robimy biznes dla klientów i klienci też inwestują po to, żeby ten biznes właśnie przynosił zysk. I takie bańki są, po prostu mają krótkie życie.
No to znowu dobre wiadomości. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Ewa Góralska, dyrektor zarządzająca domu mediowego MediaHub Poland. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu bardzo za zaproszenie i trzymam kciuki za rozwój państwa medium.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Wszystkiego dobrego.